Widzowie. Już komentarze wywaliło. Ty Bartosz. Chodzimy na kanał i do. Ile osób ma live'a? Dobra, like. To ja tu będę czekał na was chwilę. Już jest pierwsza osoba. Subujcie kanał, błagam was. Bo was to nic nie kosztuje, a mi bardzo pomaga. Dodajemy sobie tych, których się da. Ciebie nie zablokuję, bo jesteś spoko typ. Usuń. Ciebie no. Nie mogę, no to odrzucam i odrzucam. Prawie już dwieście graczy. Czekamy na widzów. Widzowie, dołączajcie się. Mi się już nie czekać, ale dobra. Kody robimy. I czekamy. Okej. Ja wbijam jakoś na live boxy, a na moje nie wbijam. Czekamy na widzów. Zmień sobie jeszcze emotki. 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 Siema. Dobra, dwie osoby. No to na razie zaczynam. Jak nikt jeszcze nie dołącza się, to poczekam. Okej, jedna osoba, czyli ja. Okej, widzowie.
Mam taki katar. I no jakie lagi ja mam, what the fuck? Nie da się grać, what the fuck? W chat, a w hook. Fuck. Czekamy na widzów, na widzów, czekamy. Widzowie, dołączajcie się, please. No, no jeszcze na razie nie ma żadnego widza, to szkoda. Czasami są takie live'y, będą live'y codziennie. Oj, tak, takie, taki pik to ja rozumiem. Raz są jakieś pięćdziesiąt u mnie osób jest, a raz po prostu zero. Dobra. Ja ich porobię na luzie. Ten co obie piłki używa. Co myślałeś, że mnie trafisz tym? Leżysz. Nie leżysz. Ale teraz leżysz, no właśnie leżysz. O, to robimy tu. Ajej. Chciałem takiego trika spróbować, ale nie wyszło. Dobra. Jedna aqua. X Yahoo. Dwie osoby jeszcze. Dobra. X Yahoo. Yahoo, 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 P X Yahoo. Dobra. Będziemy. Chwilę ten live pobędzie, bo chyba nikt nie dołączy. Ile? Dobra, trochę ich jest.
Dobra, siema widzowie, z tej strony Bartosz. Jo, jak to piłka jest szybka. Oliver, ja pamiętam, jak wygrali ze mną łowiła na zero zero. Ja cię kręcę, to to mnie ciągle atakujecie, widzowie. Ja sobie nie pozwolę. Mnie nie pokonacie, bo jestem niepokonany. Pyczu. Tu, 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 tu. Siema, Franek. Aquaman. Jesteś Aquaman, chłopie. Dobra, gdzie wy tu lecicie? Dobra, Oliwier le- leży. Tam jeden z nich już nie le- no dwóch nawet. Dobra, tutaj przejście takie. Easy. Okej. Czekamy na widzów. Nie, Czarek dołączy się do mnie, bo ja mam live'a, więc.
U Foxysa to jakoś tyle osób dołącza, że nie wiem co. Ale też miał taki moment kryzysowy. Jeszcze jedna osoba.
Jeszcze jedna osoba, widzowie. Ktoś, kod osiem jeden cztery dziewięć pięć dwa. Dawaj, dołączę ktoś. Dobra, zaczynamy. No. Nie działa mi dotyk, czekajcie, wyłączę i włączę tak.